Ktoś ustawił sobie w I D E czcionkę, co wygląda jak jakieś takie, no, bardzo fancy styl pisania ręcznego. Nie mogę powiedzieć, czytając, oglądając to, to czuję się, jakbym był bardzo wyedukowany, ale za cholerę nie potrafię ani słowa przeczytać. To jest zarazem cudowne i przerażające. A w dzisiejszym odcinku A P I Design i Chat versus Rekrutacja. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest odcinek na piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i tak ogólnie rzecz biorąc, no tak jak mówiłem, z odcinkami w tym tygodniu może być problem. Najprawdopodobniej jutrzejszego odcinka nie będzie, ale to jeszcze zobaczymy, jak wszystko się w czasie złoży. Nie mam żadnych większych ogłoszeń, więc przechodzimy do naszego materiału. Naszym pierwszym artykułem jest, jak zwykle, jakiś tutaj, e, nie zapomniałem przewinąć artykuł. A P I Desgin is not A P I Design. A P I Design First is not A P I Design First. Jest to taki tytuł, że jakby to powiedzieć, kot nie jest kotem, czy pies nie jest psem, herbata nie jest herbatą. I to mnie zainteresowało. Nie, nie przejdziemy przez cały artykuł, bo autor wchodzi tutaj praktycznie to, co mnie najbardziej zainteresowało, dzieje się na samym początku. O co chodzi? Autorzy w ramach bloga poświęcają całą dyskusję na temat, czym jest w ogóle projektowanie A P I, zarządzanie A P I i omawiają jeden z konceptów dotyczący właśnie A P I, że to jest coś, co się nazywa A P I Design First. I trochę od razu mówią, że nazwa jest trochę taka bardziej właśnie clickbaitowa, bo nie do końca A P I Design First jest definitywnie pierwsze. Że to, co się powinno zrobić, to biznes jest najważniejszy. My potrzebujemy biznes, my potrzebujemy case biznesowy, faktyczne zapotrzebowanie biznesowe, żeby zrozumieć, jak ten biznes działa, co on potrzebuje i tak naprawdę jaką produkt ma swoją strategię. To wszystko, jak będą to nasze właśnie A P I wyglądać, powinno wynikać z tego, więc tak naprawdę e, może zaprojektowanie A P I powinno być jako pierwsze z takich rzeczy zadań technicznych, ale definitywnie nie jest pierwszą rzeczą, którą powinna się odbyć, bo pierwsza rzecz to jest właśnie e, to, co się dzieje wcześniej. Więc autor też sam mówi, że pierwszą rzeczą, która powinna się wydarzyć, powinniśmy wiedzieć, po co w ogóle budujemy A P I. Dalej autorzy wchodzą w trochę wyjaśnienie ling w języka, z jakiego korzystają, w sensie języka naturalnego, o czym mówią, z jakich zasad projektowania korzystają, że między innymi korzystają z Jamesa Higinbothama, założeń, że Align, Define, Design, Refine, jeśli chodzi o projektowanie A P I, mówią tutaj o D D D.
I wielu innych już takich bardziej technicznych tematach. W ogóle cała seria, jeśli interesujecie się A P I, może być dla was bardzo interesująca. My nie będziemy w pełni wchodzić w ten odcinek, bo właśnie mnie najbardziej wa-, zainteresowało ta, ta clickbaitowa część tego tytułu, która trochę dużo mówi, bo my mamy wiele takich, e, haseł, które no nie znaczą co to, co, m, z, jak to się, jak ich nazwać, są to wręcz marketingowe. Przykład są najlepsze praktyki. Nie ma czegoś takiego jak najlepsze praktyki. W najlepszym wypadku mamy jakieś dobre praktyki, które wiemy, że działają w jakimś kontekście, ale no mówi się na to najlepsze praktyki. Po, po pierwsze, że no, przyznam się szczerze, dobre praktyki nie brzmią aż tak dobrze, więc jest takich wiele clickbaitowych zwrotów. A idąc dalej, jeśli chodzi o clickbait, to znowu temat, który nie jest najświeższy. Nie będę kłamał, jest to temat z grudnia, czyli już minęło prawie cztery miesiące, ale dalej jest to dość coś, co jest w miarę aktualne. A mianowicie, ym, jeśli o tym nie wiecie, mi się chyba raz w życiu zdarzyło to odpalić kiedyś przez przypadek. Google ma e, w ramach jakichś na przykład wyszukiwań i tak dalej, jeśli skapną się, że pracujecie z I T, potrafi wam rzucić różnego typu wyzwania programistyczne, jako w ramach takiego szybkiego e, próby zatrudnienia was, sprawdzenia, czy jesteście osobą wartą uwagi i tak dalej. Ciekawy mechanizm, przyznam się szczerze, w momencie jak macie jakiś projekt techniczny, to czemu nie skorzystać z takiej okazji, żeby od razu z platformy zrobić rekrutacji. I Gregory Orosz próbował, e, Gergely Orosz próbował właśnie skorzystać z ChatGPT do odpowiedzi na pytania. I cały wątek pokazuje, jak to szło, że zaczęło się od tego, że te pierwsze takie podstawowe pytania, gdzie było dużo informacji w Google, w necie, to ChatGPT, wtedy to jeszcze była wersja trójka, to chyba nawet jeszcze trzy i pół wtedy nie był wydany, to była czysta trójka, nawet sobie radził. Kiedy już zaczął iść dalej, to już musiał trochę mu pomagać, musiał zacząć trochę rzeczy na przykład przetłumaczyć inaczej polecenie, że copy-paste nie wystarczało, musiał mu trochę pomagać, że na przykład tam zaczęła się trzecia iteracja i właśnie wyszło mu, że dwa z pięć, że właśnie z dwa poziomy przeskoczył, że miał z paroma zadaniami problemy, ale później zaczynało się już bardziej robić ciekawie, że to już jest ten moment, kiedy ChatGPT przestawał wyrabiać. Mi się bardzo podoba w tym wypadku, bo to pokazuje trochę możliwości ChatGPT. Mój przyjaciel nazwał, nazwał ChatGPT jako po prostu posiadanie w pomocy juniora, który po prostu przeczyta, przeczytał wszystkie możliwe dokumentacje. Że możemy łatwo wyciągnąć od niego informacje na jakieś podstawowe problemy, że coś, czego nie wiemy, możemy sobie odświeżyć, ale no jego rady nie będą w pełni, jakby to powiedzieć, zawsze poprawne, bo to jest dalej osoba, która niewiele rozumie kontekstu, niewiele rozumie, jak to wszystko się z sobą łączy. I takie w moim zdaniem jest tutaj kwestia. Przy okazji, nie wiem, czy zauważyliście, Twitter ma logo Doge'a, e, pieseła. Na początku myślałem, że to jest jakiś dowcip prima aprilisowy, który wszedł za późno, ale wygląda na to, że po prostu Elonowi coś znowu odwaliło i zaczął znowu promować Dogecoina, więc chyba próbuje się wzbogacić znowu na spekulacji, bo ledwo to wrzucił, to oczywiście Dogecoin skoczył o dwadzieścia procent wartości. Elon jest dziwny. Dobra, podsumowując dzisiejszy odcinek, e, porozmawialiśmy sobie, że A P I Design First to wcale nie jest A P I Design First, a później zobaczyliśmy, jak ktoś próbował skorzystać z ChatGPT do rozwiązania zadań rekrutacyjnych z Google'a. To wszystko na dzisiaj i widzimy się może jutro, a może w piątek. Do usłyszenia.